Będę, ja się odradzam.
A co jest?
O, ale fajnie, w fajnym miejscu się odrodziłem, czanki mi się nie załadowały i tak widziałem ciebie pod ziemią.
O, fajne. Super. E, tada, tada, tada.
Czekam.
Co będziemy teraz w ogóle robić?
Nie wiem, trzeba będzie zerknąć na zadania.
No, ow, owce i tak dalej. Ale autor nie dał w ogóle nasionek żadnych, trawy ani nic takiego. Czekaj, mam pomysł.
Mamy mączkę kostną.
Mam właśnie pomysł, czekaj.
Trzeba trawę rozrosnąć. Tepasz mnie?
Mówię, że... No tepnąłem już cię, ty stoisz cały czas w miejscu.
Aha, dobra, to mam laga. Hmm.
Co hym?
No nic, widzę czarny. O, tak fajnie mi rączka lata.
Spoko. Spoko.
O, jestem.
A pamiętasz, jak miałem y, tego moda y, z aut?
No.
Jak czanki mi się w ogóle nie ładowały, nic mi się nie ładowało, że miałem tylko rękę z y, tą pochodnią?
<laughs>
Tak. Wtedy, moi widzowie, latałem do...
Ci, którzy rozumieją to, pozdro.
Tak. Normalnie latałem jakby z fiotem na wierzchu. Wyglądało to strasznie. Jakby taki po prostu zachodził po świecie po prostu. I tyle. Tyle. Nic więcej. Nic dodać, nic ująć.
Gdzie jesteś?
Ja kopię teraz, żebyśmy mieli trawę.
Hmm. Mam laga wielkiego.
Trawy! Mamy gry. Wiedziałem, że to będzie nie wypał.
A ile będziesz nagrywać pierwszy odcinek?
Maksymalnie z dziesięć minut. Nie chcę dłużej, bo nie będę ich zanudzał, co nie? W drugim odcinku będzie od razu z, y, zbudujemy sobie hodowlę zwierząt, dobra?
A ile już nagrywamy?
Nie będziemy was zanudzać szczegółami tego wszystkiego. Bo wiem, że nikt nie lubi takiego czegoś.
Hmm. O, mam laga!
A chodzisz.
No co ty? Ja też widzę, że chodzę, ale skrzyni nie otworzę.
Aha, spoko. I koniec. Ja działam, ostatni.
To ile już nagrywamy?
Co, co, co?
Kiedy nagrywamy?
Tak! Już jakiś, nie wiem od ilu.
Ale ile nagrywamy?
Nie wiem, właśnie nie umiem tego sprawdzić.
Ta, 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 ta. No i tutaj powinna być zaraz trawka. No chwilę na pewno nagrywamy. Co ty robisz?
Nie wiem, mam laga.
To jest dziwne.
Like a boss.
Tch.
O, jest, odlagowało mnie.
No widzisz, bardzo ładnie.
Co wybuchło?
Nic?
Ja słyszałem, ej, czemu tu jest taka dziura? Ja słyszałem wybuch normalnie.
Chłopie, chcesz iść do, psycho do psychologa? Zamkną cię w domu bez klamek.
Ej, tutaj wybuchło, patrz!
Chłopie, ja tu widzę dirt. Ale fajnie. Jestem z psycholem w jednym pokoju.
Włącz P V P. Aha, do, ej, dobra, bo mnie teraz cofnęło.
Na pewno nie. Na pewno nie włączę psycholu.
A mam trochę mniejsze lagi. Hmm.
Aha, spoko.
<laughs> Chciałem sprawdzić, ile mam, jak, jakie duże mam lagi.
Dlaczego nie rośniesz? Dlaczego? Dlaczego nie rośniesz, nie rozrastasz się? Dlaczego to się nie rozrasta? To gówno jedno.
Nie, to się rozrośnie spokojnie.
No fajnie. Mam pomysł, a? Jest! W końcu udało się, nasz trawniczek się rozrósł. Jeszcze nie dokładnie, ale się rozrósł. Jest! Jak widzicie, powiększyłem trochę ten nasz trawniczek. Kuba, nie będę wspominał, co przed chwilą robiłeś.
Co? To co robiłem?
Z N P C coś robiłeś.
To nie wiem, to miałem laga.
Tak, jak zawsze laga miałeś. Oczywiście. Próbujesz się zabić?
Nie.
Dobra, to może zro-, spoko.
Chodzę koło wody.
E, może zrobimy piecyki i tak dalej, i tak dalej.
Czemu nie rośnie?
Czemu? Ale co? Aha, trzcina. No w ogóle nic nie rośnie. Trzcina, k-, kaktus, drzewo, nic nie rośnie.
Nie mają słońca.
No co ty?
Chyba, nie wiem.
Jesteśmy chyba pod ziemią, jeśli się nie mylę. A jeszcze mnie pamięć nie myli.
Są potwory włączone?
Da.
Czemu się nic nie spełni?
Bo jest za jasno. Aha, tam? Nie wiem czemu.
Tam.
Błagam was. No normalnie jest. Potwory są włączone, bo ja pamiętam, że je włączyłem. Specjalnie przed nagraniem. Nie wolno ci. Nie waż się użyć jajka. I to jeszcze świnie wziąłeś. Właśnie. No i nic im nie jest jakoś. Ale nie mamy zboża.
No.
Nie mamy, żeby rozmnożyć te świnie dwie.
To będą nasze psy.
Tak. A wiesz, że są wilki.
No, psy, psy, tak, psy.
A wiesz, że są wilki.
Ale one nas mogą pogryźć. To są takie fajne różowe.
Aha. Wgraj se moda.
Patrz, jakie mają spirale na dupie.
Spirale na dupie.
No popatrz się.
Boże. Chłopie, weź ogarnij. Dobra, mamy sześć sadzonek.
Po co nam półpłytki?
Mamy sześć sadzonek.
O, i od razu yy, mówimy, że czasem w odcinkach możemy się nie witać, ponieważ nagrywamy odcinek jeden po drugim, więc dla nas to by było uciążliwe.
Tak, tak co chwilę. No siema, siema! Hmm, dużo węgla teraz znalazłem. Level! Przydałoby się coś do żarcia, a nie?
Nie wiem, ja się zabi...
No tak, można się zabić. Dobra, mam w dupie. O lol! Spadłem. Le, spadłem.
O!
Co jest?
Zabiłeś mnie?
Nie? Nie ma P V P.
To jak ja zginąłem?
Przez naturę.
Aha.
Naćpałeś się, byłeś sam w hotelu z kobietą i no wiesz, takie rzeczy się zdarzają. Przykro mi.
Ogar.
Dzięki. Okej, przydałoby się jeszcze jedno żelazo tylko. Nie, wracamy za chwileczkę. Za jak w końcu odzyskam, kurde, mojego kumpla. Kosmici go porwali na pewno. Jest! W końcu udało się, nasz trawniczek się rozrósł. Jeszcze nie dokładnie, ale się rozrósł. Jest! Jak widzicie, powiększyłem trochę ten nasz trawniczek. Kuba, nie będę wspominał, co przed chwilą robiłeś.
Co?
To co robiłem?
Z N P C coś robiłeś.
To nie wiem, to miałem laga.
Tak, jak zawsze laga miałeś. Oczywiście. Próbujesz się zabić?
Nie.
Dobra, to może zro-, spoko.
Chodzę koło wody.
E, może zrobimy piecyki i tak dalej, i tak dalej.
Czemu nie rośnie?
Czemu? Ale co? Aha, trzcina. No w ogóle nic nie rośnie. Trzcina, k-, kaktus, drzewo, nic nie rośnie.
Nie mają słońca.
No co ty?
Chyba, nie wiem.
Jesteśmy chyba pod ziemią, jeśli się nie mylę. A jeszcze mnie pamięć nie myli.
Są potwory włączone?
Da.
Czemu się nic nie spełni?
Bo jest za jasno. Aha, tam? Nie wiem czemu.
Tam.
Błagam was. No normalnie jest. Potwory są włączone, bo ja pamiętam, że je włączyłem. Specjalnie przed nagraniem. Nie wolno ci. Nie waż się użyć jajka. I to jeszcze świnie wziąłeś. Właśnie. No i nic im nie jest jakoś. Ale nie mamy zboża.
No.
Nie mamy, żeby rozmnożyć te świnie dwie.
To będą nasze psy.
Tak. A wiesz, że są wilki.
No, psy, psy, tak, psy.
A wiesz, że są wilki.
Ale one nas mogą pogryźć. To są takie fajne różowe.
Aha. Wgraj se moda.
Patrz, jakie mają spirale na dupie.
Spirale na dupie.
No popatrz się.
Boże, chłopie, weź ogarnij. Dobra, mamy sześć sadzonek.
Po co na półpłytki?
Mamy sześć sadzonek.
O, i od razu yy, mówimy, że czasem w odcinkach możemy się nie witać, ponieważ nagrywamy odcinek jeden po drugim, więc dla nas to by było uciążliwe.
Tak, tak co chwilę. No siema, siema! Hmm, dużo węgla teraz znalazłem. Level! Przydałoby się coś do żarcia, a nie?
Nie wiem, ja się tak...
No tak, można się zabić. Dobra, mam w dupie. O lol! Spadłem. Le, spadłem.
O!
Co jest?
Zabiłeś mnie?
Nie? Nie ma P V P.
To jak ja zginąłem?
Przez naturę.
Aha.
Naćpałeś się, byłeś sam w hotelu z kobietą i no wiesz, takie rzeczy się zdarzają. Przykro mi.
Ogar.
Dzięki. Okej, przydałoby się jeszcze jedno żelazo tylko. Nie, wracamy za chwileczkę, za jak w końcu odzyskam, kurde, mojego kumpla. Kosmici go porwali na pewno.
Witam wszystkich po krótkiej przerwie. Niestety urwało mi neta, tak.
Kosmici go porwali.
Tak, ja mam komputer z dyrtu i desek, więc nie do mnie.
O lul! Mamy G. Spoko. Mówię, że cię kosmici porwali.
Mm.
Ale fajnie, wychodzę z tunelu, a tu nagle takie drzewo U E B wyrasta. Oni mi chyba dali drzewo za ciebie. Hmm, zastanawiam się, czy to był...
<laughs> Tak, na pewno, nie.
No tak, zasta...
Nie jestem deską.
<laughs> Nie jesteś? O lol! Kim ty jesteś? Chłopie, proszę cię.
Jestem tym drzewem, które właśnie ścinasz.
Nie ścinam drzewa.
Nie, tak naprawdę nie wiem, to mi urwało połączenie. Mam bardzo słabe połączenie z internetem i nie mogę wejść na żadną stronę ani na serwer.
Aha, spoko, więc może w tym momencie się pożegnamy, skoro nie możesz wejść. No to moi widzowie, w tym momencie...
No, a więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guzik, klikajcie, nie żałujcie.
Tak, jak go słyszeliście. W następnym odcinku spróbujemy inaczej, trochę wcześniej ponagrywać niż o północy. Więc do zobaczenia. Cześć, żegnam się z Państwem EvilQuestion oraz Kazuis. Cześć.
Cześć!
Down, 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 down.